Panie redaktorze, w dzisiejszym, na dzisiejszym spotkaniu dosyć dużo rozmawialiśmy na temat historii i dobrze, bo każdy historyk powie, że no, w zasadzie znanie historii, zrozumienie historii pozwala zrozumieć teraźniejszość. Czy jak pan sięga pamięcią do dalszej, bliższej historii, czy pan, jest panu łatwiej dzięki temu zrozumieć faktycznie to, co się wydarzyło w ostatnich latach w Polsce?
No, myśmy dzisiaj rozmawiali głównie o historii politycznej, czyli co się zdarzyło i jak w Polsce ostatniego trzydziestolecia od czasów transformacji. I powiem, że ta historia jakby przypominana i opowiadana, ona jest tak jak według klasycznej formuły nauczycielką życia, <laughs> ale e, to jest lekcja bardzo kosztowna i bardzo trudna w przyswojeniu, że e, niby e, powinniśmy z doświadczeń, mówię, my jako społeczeństwo, wyborcy, ale też politycy, wyciągać wnioski, uczyć się na błędach swoich i cudzych, ale to jest proces, który przebiega niesłychanie powoli, z, z cofnięciami, zawirowaniami. To nie jest tak, jak ja <laughs> pamiętam, jeszcze miałem nadzieję o początku tej transformacji, że to będzie jakiś proces taki, tak powiem, to prawie linearny, że wiemy, dokąd idziemy, wiemy, czego chcemy, mamy wzorce, modele tylko do zastosowania i dalej to już jest kwestia e, tylko wprowadzenia tego w życie. Nie, ta, ta, ta rzeczywistość społeczna jest pełna meandrów, ona się bardzo zmienia też e, pod wpływem no choćby tych wszystkich zmian cywilizacyjnych, kulturowych. E, dzisiaj jest e, tak, że kolejne jakby pokolenia już nie dziedziczą doświadczeń poprzedników, że e, kiedyś było tak, że człowiek się rodził i umierał mniej więcej w tym samym świecie, jeśli chodzi o wartości, jakby konstrukcję, prawo, przepisy, sposób życia. No dzisiaj to się właściwie co dziesięć lat zmienia, już między nawet takimi pokoleniami prawie rówieśniczymi nie jest często trudno o komunikację. Więc to jest jakby zupełnie inny czas, w którym musimy jakby na nowo wymyślać pewien ład społeczny. I historia jest nauczycielką, ale jeszcze bardziej przestrogą. Znaczy ona pokazuje, jak bardzo łatwo jest ludźmi manipulować, jak bardzo łatwo takie stare, zaległe emocje jest pobudzić i skierować przeciwko sobie. Jak mimo wszystkich zmian kulturowych i cywilizacyjnych pozostajemy w gruncie rzeczy no, bardzo podobnie reagującymi zwierzętami społecznymi. I, i to jest też takie jakby wyzwanie dla demokratycznych polityków, żeby no, próbowali, to jest przynajmniej moje wielkie oczekiwanie po tych ostatnich latach, Mniej podgrzewać emocje, mniej manipulować emocjami. Ja wiem, że to jest pokusa dzisiejszej polityki wszędzie na świecie, żeby wygrywać poprzez rozniecanie emocji, na ogół negatywnych, bo to są najsilniejsze, ale one są zgubne dla wspólnoty, one są zgubne w ostatniej instancji również dla tych polityków, którzy to uprawiają. I no tak mam dzisiaj taką nadzieję, że zwłaszcza po tych traumatycznych doświadczeniach ostatnich ośmiu lat, że takie wyzwanie tej, jak mówimy czasem, depolaryzacji, czyli upuszczenia tej złej energii z polskiej polityki i, i, i polskich emocji publicznych dzisiaj jest najważniejszym wyzwaniem, ważniejszym chyba niż wszystkie inne reformy, które będziemy podejmować. No, obniżenie temperatury życia publicznego, to żebyśmy z krzyku przeszli do rozmowy. A, i no, żebyśmy wreszcie też się poczuli w tym kraju, to jest słowo strasznie zbanalizowane, normalnie, ale również w tym sensie, że nie budzimy się co rano w napięciu, jaka dzisiaj będzie awantura i czym się skończy wieczorem, że będziemy się mogli skupić na tym, co jest rzeczywiście realnymi wyzwaniami, których jest wokół nas pełno, a nie na pseudowojnach, jakby bitwach, które rozpoczynamy każdego dnia na słowa, na gesty, na jakby emocje, na, na, na najcięższe oskarżenia, które są w obiegu publicznym. I no, to jest moim zdaniem taka podstawowa lekcja i z naszej wcześniejszej historii, bo Polska zawsze przegrywała, no, kiedy zaczynała się, zaczynały się właśnie, kiedy zaczynały padać grube słowa, oskarżenia, kiedy no, traciliśmy do siebie zaufanie czy poczucie, że należymy do jednej wspólnoty. To jest i ta dawna historia, i ta najbliższa. I no, mam, mam nadzieję, że teraz przynajmniej pojawia się szansa na, jeśli nie na odbudowę poczucia wspólnoty, to przynajmniej na obniżenie temperatury życia publicznego.
Ta droga do normalności no, nie będzie prosta, to, to, to myślę, że jesteśmy świadomi, no bo mamy wszyscy wrażenie, że trochę politycy jakby zakiwali się między sobą, tak? Z jednej i z drugiej strony. Czy polityka resetu, czy, czy, czy jak, jak, jak pan widzi, pan, jak pan widzi tutaj to rozwiązanie, czy, czy którą drogą powinniśmy faktycznie próbować iść?
No, oczywiście taki reset polityczny jest nie, niemożliwy, bo w politycy już przekonali się, że na polaryzacji i na właśnie podgrzewaniu emocji najłatwiej jest zyskać jakby poparcie polityczne. I każda kampania wyborcza, my mamy przed sobą kolejne kampanie, ledwo skończyliśmy tę poprzednią, no ona sprzyja polaryzacji i, i właśnie podgrzewaniu emocji.
Ale też myślę, że to, czego na, nauczyliśmy się chyba, czy uczymy powoli bardzo, to rozpoznawania też takich technik manipulacyjnych, całego teatru politycznego. Że chyba mamy wszyscy rosnące poczucie, że serwowane nam jest jakby codzienne, czy w odcinkach widowisko polityczne i że powinniśmy na to patrzeć coraz bardziej jak na pewną grę, e, która no, e, ma nas skłonić do jakichś politycznych zachowań, ale tak naprawdę nie jest życiem. I, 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 i myślę, że to jest coś, czego się jakby po, po, powoli uczymy i patrząc na choćby reakcje publiczne mierzone rozmaitymi sondażami, szczegółowymi pytaniami, myślę, żeśmy się tego na-, nauczyli. To jest niesłychanie ważna lekcja taka społeczna i polityczna, żeby e, nauczyć się odróżniać spektakl, teatr polityczny od tego, co jest istotą polityki, czyli no, jakby dobrostanem wspólnoty. No i, i, i że nauczymy się również wymagać od polityków, czy patrzeć, czy słuchać ich, przepuszczać przed ten film, żeby zobaczyć, co się kryje w realu za tymi słowami, które, którymi nas raczą. Dopiero teraz, tak sądzę, po tych ciężkich <laughs> latach ostatnich, zaczynamy chyba się i politycy, i wyborcy no, być bardziej dojrzałymi demokratami niż byliśmy w przeszłości, niż sądziliśmy, że jesteśmy. Bo wydawało się, że już jak Polska weszła do Unii Europejskiej, do NATO, że jesteśmy już krajem jakby demokratycznym, nadrobiliśmy to tę jakby wielopokoleniową nieobecność w świecie demokratycznym, że okazało się, że nie, że mamy wciąż jakby reakcję trochę nie, nie z tego świata. Teraz się uczymy i, i no, mam nadzieję, że, że to jest coś, co z nami zostanie, czyli de-, de-, demokratycznej polityki, zwracanie uwagi na reakcje społeczne, słuchania ludzi, ale też i w drugą stronę patrzenia na polityków jako na ludzi prowadzących z nami pewną grę, którą musimy uczyć się rozpoznawać i nie dać sobą manipulować, nie dać się ogłupiać. To jest wielkie wyzwanie dla wyborców. Myślę, że jesteśmy teraz mądrzejsi niż byliśmy wcześniej.
Tak, to jest największa nauka w zasadzie tych ośmiu, ośmiu, dziewięciu, dziesięciu, dziesięciu lat, czyli generalnie trochę optymizmu na koniec.
Zdecydowanie tak. Ja od piętnastego października jestem w stanie nieustannego optymizmu, bez względu na to, co się dzieje. To są jakby zaburzenia okresu przejściowego. Ta poprzednia ekipa z trudem rozstaje się z władzą, to pole jest zaminowane. Ten system taki tworzony przez osiem lat, jakby zwłaszcza w obszarze praworządności, no jakby kompletnie jakby destrukcji jakby ładu tego konstytucyjnego, że to pomału się odbudowuje i, i, i no, Myślę, żeśmy sobie dali tego piętnastego października szansę. Nie spodziewałem się <laughs> nawet, że, że ona już się teraz pojawi na no, mądrzejszą rekonstrukcję państwa, bogatsi o to bardzo traumatyczne doświadczenie tego ośmiolecia.